Wszystkich tak licznie zgromadzonych przedstawicieli mediów i naszych dzisiejszych gości, prelegentów. Na pierwszym miejscu oczywiście panią Milenę Kindziuk, autorkę książki tej znakomitej chyba już można powiedzieć, książki Cuda Męczennika, Cuda księdza Jerzego. Jest to, ale to za chwilę powiemy. Witam też serdecznie księdza profesora Józefa Naumowicza, który jest historykiem literatury wczesnochrześcijańskiej, patrologiem, bizantynologiem, ale łączy tą starożytność ze współczesnością, jak widzimy bardzo trafnie, wokół właśnie idei świętości, bowiem jest członkiem Trybunału Kanonizacyjnego w procesie właśnie naszego głównego bohatera dzisiejszego, czyli księdza Jerzego. Witam wydawcę książki, panią Danutę Skórę, reprezentującą wydawnictwo Znak. Czym jest Znak? No to nie trzeba tu chyba mówić, wszyscy wiemy. I mamy tutaj też bardzo ważnych ludzi, bohaterów tejże książki, dwoje świadków niezwykłych łask otrzymanych bezpośrednio za pośrednictwem księdza Jerzego. Jest to pani doktor Anna Małecka. Witam bardzo serdecznie panią. I pan Grzegorz Chryszczuk. Państwo będą mieli też okazję podzielić się swoim właśnie doświadczeniem, powiem publicystycznie, współpracy z księdzem Jerzym, tak? Proszę Państwa, dziś znowuż, jak wszyscy wiemy, ale trzeba to przypomnieć, spotykamy się w 32. rocznicę, chyba dobrze policzyłem, męczeńskiej śmierci księdza Jerzego, ale nie tylko. Spotykamy się także w liturgiczne wspomnienie tego błogosławionego zapisane w kalendarzu kościelnym. Wiemy, że właśnie droga męczeństwa księdzu Jerzemu otworzyła drogę do chwały ołtarzy. Powiedziałbym tylko na marginesie, że jest coś wspaniałego w tym, że Kościół współczesny wynosi na ołtarze ludzi dzisiejszych, dobrze nam znanych, stawiając ich za wzór duszpasterski, których śladami tych właśnie błogosławionych czy kanonizowanych, jak na przykład Jan Paweł II, my, zwykli śmiertelnicy, możemy teraz podążać. Tu się przyznam, że mam to szczęście, że sam miałem przez pewien czas okazję współpracować z księdzem Jerzym i to w czasach nawet, których ta książka nie obejmuje, czyli jeszcze przed Solidarnością. Konkretnie ksiądz Jerzy Popiełuszko w marcu bodajże 80 roku Jeszcze kiedy był rezydentem u Świętej Anny w Warszawie, został mianowany kapelanem wspólnot Wiara i Światło. To są takie wspólnoty z ludźmi niepełnosprawnymi umysłowo. Zresztą pełnił tą funkcję wspólnie ze znaną też postacią polskiej historii, mianowicie księdzem Staszkiem Małkowskim. Oni się bardzo przyjaźnili wówczas i bardzo blisko współpracowali. Zresztą ksiądz Stanisław był też jednym z kandydatów do tej, można powiedzieć, męczeńskiej śmierci, ale jakoś wyrokiem opatrzności został ksiądz Jerzy wybrany. Ale spotykamy się nie na ten temat, tylko wokół książki Cuda księdza Jerzego. Powiem Państwu, też pewnie wiecie, że to jest kolejna z bardzo licznych książek Mileny Kindziuk, która się właśnie między innymi specjalizuje właśnie w księdzu Jerzym. Z tego co pamiętam, to już trzecia chyba książka, ale sprostuj mnie, dotycząca księdza Jerzego. Była znakomita biografia, później książka o pani Mariannie, matce. Tym razem nasza autorka tu obecna, Milena, opisuje cuda, jakich doświadczyli i jakich wciąż, proszę Państwa, doświadczają liczni wierni za wstawiennictwem księdza Jerzego. Milena Kindziuk zebrała w tej książce, pewnie już mieliście okazję chociaż trochę się zapoznać, liczne fakty dotyczące łask uzyskanych za jego wstawiennictwem i to już od czasu jego porwania przez agentów bezpieki, no i śmierci, wiadomości o jego śmierci. Te cuda stały się niejako codziennością w tym miejscu, jakim jest sanktuarium księdza Jerzego, zresztą znacznie szerzej. Książka ta opisuje także inicjatywy, które powstały po śmierci księdza Jerzego, dokumentuje też rozwój, bardzo dobrze dokumentuje rozwój kultu męczennika, w tym liczne wizyty zarówno dostojników Kościoła, takich jak Ratzinger, Jean-Marie Lustiger, Angelo Amato, powiedzmy obecny przewodniczący Kongregacji do Spraw Świętych, czy wielkich postaci świata politycznego, jak George Bush, Wacław Havel, Margaret Thatcher, Dalaj Lama, wielcy przywódcy religijni, którzy wszyscy, bywając w Warszawie, oczywiście odwiedzali grób księdza Jerzego w różnym czasie. Trzeba powiedzieć, książka jest poświęcona cudom. Od razu tu trzeba wyjaśnić, pozwolę sobie wyjaśnić, że autorka kategorię cudu traktuje w bardzo szeroki sposób i temu właśnie poświęcone są kolejne rozdziały książki. Zaczyna bowiem od szerokiego kontekstu i opisu działalności księdza Jerzego i jego śmierci i to, co się działo wokół śmierci, po śmierci, ta niezwykła reakcja Warszawy, Polski, Kościoła jest potraktowana jako pierwszy cud. Następnie opisuje Pani Milena Kindziuk, inne cuda, liczne uzdrowienia duchowe oraz fizyczne wielu osób, które modliły się za pośrednictwem księdza Jerzego, a nawet takich, które przyznają, że się specjalnie nie modliły, ale jakoś tej łaski na drodze swojego życia doznały. Bardzo ważne miejsce, i tu polecam lekturę, bo to jest świetnie napisany rozdział, zajmuje opis cudu, który został wybrany do procesu kanonizacyjnego, a który dotyczył przed 4 laty, 14 września, 58-letniego wówczas Francuza z Créteil pod Paryżem, François Odelana. Ten cud został przez Kościół wzięty pod uwagę, jeszcze nie jest ostatecznie zadekretowany, ale wzięty pod uwagę w procesie kanonizacyjnym, który się toczy, o czym będzie mówić pewnie ksiądz profesor za chwilę. Mamy też łaski, cuda, można powiedzieć, których doznali nasi goście tu obecni. Będą mieli okazję, jak powiedziałem, się tym podzielić z Państwem. Możemy poznać cuda, które stały się udziałem najbliższych, czyli samej rodziny Popiełuszków, brata i mamy księdza Jerzego. Ponadto książka w swojej ostatniej części zawiera bardzo obszerny aneks, w którym znajdujemy niezwykle ciekawe i w ogóle frapujące wypisy z ksiąg pamiątkowych znajdujących się w żoliborskim sanktuarium. To jest olbrzymia biblioteka. Najbardziej przejmujące są jednak świadectwa konkretnych osób opisane właśnie w tej książce, ingerencje w ich życie wymodlone właśnie przez wstawiennictwo męczennika. I książkę kończy też bardzo wartko napisana krótka biografia księdza Jerzego Popiełuszki, gdyż jak Milena tłumaczy, cytuję, nie byłoby wszystkich cudów za wstawiennictwem błogosławionego księdza, gdyby nie jego życie. I teraz chciałbym, tyle tytułem krótkiego wstępu, oddać głos księdzu profesorowi Naumowiczowi. Z